Dobra, teraz dostawczak. Na początku zacznijmy od wjechania z tego samego miejsca co poprzednio i poprzednio. Dzisiaj dostarczam paczki do siebie, raczej dlatego, bo nikt inny nie będzie chciał moich paczek rozwalonych. To powiedzmy, że chciałam tu skręcić. Czerwone nikt nie jedzie. Albo jednak jedzie. Dobra, nie jadą, chyba w Stanach można. Co trąbicie? No, oj, nie trafiłam. Ja jestem super dostawczynia. A co mi za Jezus drogę? Jak mi teraz zmienisz? O, to jest mój kumpel też daje paczki. Hej ziomuś, hejka, jak się masz ziomuś dzisiaj? Ja dostarczam paczki, pięć kilka paczek. Nie wiem, ile zdążę, bo ja robię kilkuminutowe nagrania. A co? A po co? No i, a po co ci tyle miejsca? Tu ja się zmieszczę. A mam dosyć duży. No co mi się trąbi z tym? Co trąbi? Co ty we mnie wjeżdżasz? A może nie mogę. Chyba to. Wow. Rzadko jeżdżę w tej grze, więc czasami jeszcze będzie mi dużo wypadków. Pip, pip, zmieniam. Może jeszcze z innych gierek porobię, ale na razie na BeamNG się skupię. Oczywiście, żeby było ciekawiej, wjedę na bardzo wysokie miejsce. Żeby było, że... Bo na pewno ktoś tu mieszka. Nie wymyślam sobie, na pewno ktoś mieszka. Nie musi się naprawdę tak na pewno. Dobra, nie chce mi się dostarczać, po prostu będę jeździć, udawać, że dostarczam paczki. A na sam koniec się rozwalę, żeby było wiadomo, że to mój filmik. Tu. No i skręcamy w prawo, bo gra mi się nie chce pozwolić na kreatywność i jechać tam. Dobra. Teraz będzie trzeba tu wjechać. Nie, chyba kierunkowskaz nie będzie to potrzebny, ale i tak będę jechać. Żeby nie było, że coś totalnie kogoś pokażę, że się tak jeździ poprawnie, to poprawnie. No to mamy no tor, będę się ścigać ze sobą. Najbardziej uczciwa konkurencja i nigdy nie przegram i nigdy nie wygram, ale to nie jest ważne. I skręcamy w prawo, bardzo potrzebny jest kierunkowskaz oczywiście. Ale dobra, żeby nie było też to za długie, bo jeśli nie będzie się podobać, to po co mam tyle czasu na to nagrywać? To miło było, ale się skończyło. Ajdź.